Rocznie. Dla tego biegu zostało 6,5 minuty. Ostatnie osoby zapraszamy do niebieskich namiotów. Kto zapisany, podchodzi. Być może za chwilę będziemy się tutaj wspólnie liczyć. Za chwilę do dziewczyn podejdziemy, sprawdzimy, ile osób odebrało wszystkie pakiety. Rozgrzewacze wam 2,80. Organizatorzy Augustowskie Towarzystwo Pływacze. Numerki. Kto chce jeszcze pobiec w Fundacji Udaru Mózgu, szybko odbiera w biało-czerwonym namiocie czerwoną koszulkę. Jeszcze jest ekipa, tu coraz więcej czerwieni, więc dzisiaj teraz tam jeszcze można się dopisać, no ale już strefy startowej odpalamy 10 km, chociaż przypominam, że 2 minuty do startu. Krótko będzie, oczywiście można dołączyć. No, pięknie to zaczyna wyglądać. 90 sekund. Zobaczymy, czy to będzie 400. Będziemy wam podpowiadać na trasie po pętlach, jak tutaj będziecie, ile ostatecznie osób odebrało te numery startowe z zapisu. Wiem, chyba będzie bieg też z wami. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Startujemy. Kolejny bieg charytatywny przy półmaratonie augustowskim odpalony. 10 pięknych, słonecznych kilometrów, blisko 500 uśmiechniętych osób tutaj rodzinnie z psiakami, jak co roku biegniemy, aby pomóc najmłodszym w Augustowie, w okolicach. Biegnijcie po swoją radość. Przypomnę, że każdy kilometr to jest konkretna kasiora na rzecz maluchów, na rzecz rehabilitacji. Trzymajcie się ciepło na trasie, dzisiaj nieco chłodniej, ale podgrzejemy co trzeba. Tak jest, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Maluchy się też tutaj widzę dopisały. Kto jeszcze na ostatnią chwilę chce odebrać pakiet startowy, odbiera, bo jeszcze będzie można, no proszę bardzo, czoło długie, więc i tutaj końcówka będzie długa. Na hulajkach, czym tylko dzisiaj można. Pięknie, rodzinnie pozdrawiamy bardzo serdecznie. Tutaj uśmiechnięte mamy, szczęśliwi tatusiowie przy 10-kilometrowej pętli. Przypomnę, że 10 kilometrów tutaj tyle. W tym biegu charytatywnym my za chwilkę po 10 kilometrach będziemy kibicować półmaratonowi augustowskiemu 12 edycji. Tutaj słuchajcie, już tak doświadczeniem wzrokowo prawdopodobnie rekord frekwencji padnie albo
101, 308, 225, 317, 243, 268, 230.
Czekajcie, czekajcie, bo ja nie zdążę. 100, 240, 62, 161. Wolniej, Albercik.
Ale dyktujcie! 257, 164, 70. 20 co było? 39, 178. Cześć! 36, nie widziałam numer. 252, 253.
170.
325, dzięki. 300, 331, 368.
168.
Dobra, dzięki.
Tam u mnie dwójka dzieci jeszcze biegnie, to ja po prostu przekażę ten numer dalej, bo one...
Dobra.
Zachęty kilometrów. Brawo, witamy dziewczyny tutaj, odhaczają. Ile mamy osób na mecie? Bo mamy jakąś taką informację, no sporo już rzeczywiście. Biegów to też bardzo istotna rzecz, o której można polecić też biegu charytatywnego narzucili organizatorzy, czyli ATP i pomysłodawcy między innymi tutaj właśnie Andrzej Zarzecki biegnie wzdłuż linii mety. Prezenty tutaj w tych niebieskich namiotach rozdajemy. Jeżeli ktoś ma ochotę, słuchajcie, gadżety, prezenty od Black Polo na was, dziewczyny tutaj starają się to spakować w takie pakiety do torby. Więc już tak. I jeżeli chodzi o dziewczyny pytały, jak z pakietami startowymi na bieg, to na pierwszym piętrze, słuchajcie, na pierwszym piętrze tam jest biuro zawodowe. Tuż obok wszyscy, którzy ukończyli bieg Black Polu, zapraszamy, dziewczyny tu pakietują w takie torby, proszę się nie krępować, podejść, odebrać sobie. W krówki. Nie widziałem jeszcze takiej nerki. Wygląda to naprawdę okazale bardzo ładnie. Cały czas na trasie biegu charytatywnego. Przypomnę, pod 400, może w okolicach 400. Na finiszu to będziemy wiedzieć na 100%. Rusz.
Tworzy nieprzypadkowo. Tam tysiące prezentów, gadżetów przygotował jeden z przyjaciół, sponsorów, firma Mlekpol. Mówiłem, że jest z nami tutaj także przedstawiciel, pan dyrektor firmy Mlekpol, jednego z partnerów tego pięknego weekendu. Nie kilkaset osób, a około 1000 w ten pierwszy październikowy weekend do Augustowa zbiega. Startowe po lewej, po prawej z kolei uczestnicy biegu charytatywnego odbierają swoje koszulki. Ja idę do dziewczyn sprawdzić, ile to mamy na Zapraszamy, tak, pod zielony namiot, panowie świeżutko dowieźli, właśnie wypakowują kolejne porcje grochówki. No, pogoda dzisiaj taka, a nie inna, więc warto się tą grochówką też dobrze dogrzać, a ja prywatnie powiem, naprawdę rewelacyjna. Przy wejściu do amfiteatru, przypomnę, białe koszulki.